Czemu wy wszyscy u mnie jesteście czarni? A, bo mi się skiny mi się jeszcze nie wczytały. O, no.
Kurwa, czekaj, bo nie widzę, gdzie stoję.
<laughs>
I kurde.
Women.
Muszę się... <laughs> Woman.
Adam nie, Adam nie!
Adam, nie wolno.
Dobra, wyrąbane.
F2. Slay! Mamy
Slow.
Didi Party zostało rozwiązane. Nie.
Pogrus.
O, cześć, jest to Pogrus. Bedwarsy, ale każdy przeciwko
Dobra, ej, jestem.
Dobra, ja będę zielony.
sobie.
Tak.
Tak.
Dobra, fajnie.
Ja chcę być...
Nie, jakiś boty jeszcze dobiera nam.
I want to be... I'm gonna be pink.
Ja PD.
Fine. Albo nie, będę niebieski. Będę blue.
Da się prywatny zrobić? Da się zrobić prywatny może?
Będę aqua. Możecie sobie wybrać, jaki chcecie być kolor, ale czerwony już chyba zajęty.
No tak.
Kurde.
No.
Dobra, to ja będę niebieski, taki ciemno. Taki zwykły niebieski.
Jesteś zielony.
Czerwony! Czemu nie mogę czerwony?
Zielony. O kurwa, wyszłam.
Ja jestem niebieski, jestem niebieski, zielony.
Wyszłam!
Dobra, zobaczymy, kto wygra teraz.
Nie klikaj łóżka, bo ja przypadkiem łóżko klikłam.
Dobra, to ja będę czarny.
Żelek.
Czarny.
Ja jestem niebieski.
O
Jestem
A jestem różowa?
kurde, cześć.
niebieski, nie.
Jestem różowa. A mam
Ja jestem czarny.
Jestem niebieski.
pink.
Niebieski jestem? Niebieski jestem. Spoko.
Jestem pink.
Nie jestem, która je.
Adam, dawaj.
Ale nie ma teamowania się, nie ma teamowania się, guys.
Jak to nie mamy?
Ma.
Jak to nie jest, jak jest?
Ja się będę
Nie.
Jak to nie ma?
teamował.
Ale jak to nie ma?
Nie ma! A bo wy się steamujecie, nie ma teamowania.
No.
Ja
Będzie wam to zapamiętane, Adam.
nablokuję nasz potencjał, Żelek. Dobra, Żelek. O.
Zablokowałeś mi na sadzenie.
<laughs>
Żelek, gadasz.
Żele.
O czym ty blokujesz?
Żelek.
Kurde, w końcu sobie mogę zbudować łóżko tak jak chcę, a nie kurde, będzie ktoś mnie tutaj gadał.
Ja też w końcu mogę sobie łóżko zbudować, jak chcę.
Nie, ty nie możesz, nie zgadzam się.
W dupie mam to
Nie zgadzasz się.
Czek! No widzisz, Żelek też się nie zgadza, Olga.
Ty się nie zgadzasz.
pierdalaj.
O kurde, wziąłem to.
<laughs> Ty się nie zgadza.
Muzyka w Minecrafcie mi się włączyła, a na pewno w montażu sobie dodam swoją.
Tak.
Nice.
To weź sobie wyłącz, Żelek, tą muzyczkę, jak chcesz.
Dobra, wyłączam, Jezu.
Wił.
Dobra, hejter, hejter.
Kogo my tu mamy?
Hejter, hejter.
Co to ty jesteś mały?
Cassie Babi.
Żela. Żelek, ty to tak do dzieci? Bo ty jeszcze masz 5 subów i ten, i już do dzieci.
Chłopie, ty masz dopiero 50 lat.
Lili, Żelek.
A ja już zapomniałem, kto jest jakim kolorem.
Nie powiem.
Jestem niebieski.
Zdradzasz.
Aha, dobra, to ja już wszystko widzę, ja już wszystko widzę.
Dobra, Żelek. Ona jest różowa, tam jest taka...
<laughs> Nie, ja mam kogoś jako sąsiada pewnego.
Ja mam Adama chyba. Może nie?
Oż ty, aha.
A ja mam ciebie, Żelek! Ty jesteś moim...
Dobra.
Jesteś milionowa, Olga?
To nie.
What the fuck?
Mówię, że Żelek jest moim sąsiadem.
No ja wiem, ja wiem.
Moim, nie twoim.
<laughs>
<laughs> Chuj, jak to dało? Tak autentycznie, Żelek chuj.
Bloki. A jakiś czar.
Ada.
No bo ty jakiś czar. No, no co, no tak.
Co? Kuź...
Żelek?
Nie.
Czy jakiś bocik?
Tylko mi strzały dajesz.
Nie, no, o.
Żelek, nie teamuj się jak coś.
Ja.
Jaha.
Jaha.
Ha.
Jakiś bocik.
Właśnie widziałam. Bo czerwony jest obok.
Zielony ma mały.
Ale czemu ja się nie respię?
Halo, czemu ty się nie respisz? Halo.
No jak? Mi się... What? Ja mam łóżko normalnie, a się nie respię.
Cześć, Adam. Adam jest Żelek.
Cześć.
What? Ja do dupy.
No kur...
Dobra, panowie.
Dobra, to robię teraz pielgrzymka.
Co?
Dobra, weźcie proszę, dodajcie mnie na te Bedwarsy, ponieważ ja tutaj już jestem ten. Ile wy tam ten... Nie mogę was spektatować, bo kurde...
Dobra, idziemy.
Jak
Idziemy do Adama.
Aż ile ty diaksów miałeś?
Ale czemu ktoś cię zbanował?
Właśnie, ej, kochani, nie banujemy, nie banujemy, jeżeli ktoś faktycznie nie ma cheatów, nie łapie, nie łapie.
Nie wiem.
Cześć, hej.
Elo!
Ale my wyglądamy w ogóle.
Dobra, idziemy na Dili. Dobra, panowie. Panie. O, fajnie by było,
Chciałam
Jestem czerwony!
jakby się tutaj dało zrobić prywatny serwer.
Jestem czerwony.
Nie. Teraz będę kurwa różowa.
Ja niebieski. Jestem niebieski.
Będę różowa.
Cześć.
Żelek.
Ale fajnie. <laughs> O, jakiś widz.
Mnie się szczaił, że my nagrywamy.
<laughs> Łukaszek Sup.
I
O, jakiś nowy bocik.
nie ziemi są.
Dobra, kurde. Mam nadzieję, że tym razem nie wywalę się jako pierwszy.
O.
Ale to nawet chyba to nawet nie było z twojej winy, nie?
Czemu ich tutaj tak dużo jest?
No nie.
Nie no, akurat ten tylko randomowo jakby mi łóżko rozwalił. Nawet nie wiem, co się ogólnie stało tam, więc zostałem zbanowany za cheaty, dlaczego?
Współczuć. Nie wiem, Adam.
Wolę sprawdzać, bo właśnie tutaj się do mnie Aqua buduje, a ja nawet nie mam łóżka obudowanego. Nie, no ja ginę w pierwszej rundzie, no nie gadaj.
Bocik jakiś.
No nie gadaj.
Mamy z podsłuchów.
Pierdolę.
Nie podoba mi się to.
O kurde. Ja tutaj takie casuale, a tam jakieś takie...
<laughs> Super. To mnie zabił. Cześć Adam, obserwuję cię.
A, nie widzę cię. Jesteś tylko wytworem mojej wyobraźni.
Ale macie z podsłuchów i to okropne.
Nie, ja...
A wy jesteście obok siebie w ogóle.
O.
Już jestem w bazie. Obok ciebie jestem.
Ona jest tobą duchem.
Weźcie, zabijcie Aqua, bo mnie...
Nie może być ciałem, a żeby ten.
Adam, idziemy zabić Aqua.
Jest spoko.
Pomścicie mu.
Teamujemy się? Nie no, żeby nas za teamowanie nie panowali.
Tak. Nie powinni chyba.
Nie no, raczej zbanują, wiesz.
To tacy mądrzy nie są. A tacy mądrzy to raczej nie są. Jak banują za to, że ktoś ma cheaty, to raczej tacy mądrzy nie są.
Jak mnie zbanowali za cheaty, jak ja kurde nie mam żadnych...
Miałeś cheatów, no właśnie, więc nie są tacy mądrzy.
Nie miałem.
Dobra, ten Aqua jest jakiś, ja nie wiem.
On jest spoceńcem, ja nawet nie miał tego.
Że jak musimy się na niego steamować, bo on ten...
Dobra.
On jest jakimś cheaterem. Weźcie go zgłoście.
Pilnuj swojej bazy, ja będę u Żelka na bazie pilnować.
Dobra.
Nie, weź obserwuj tego ten, obserwuj tego Aqua.
Co jest?
Ja będę przy Żelka bazie.
O? Czemu to... Ej, ty jesteś czerwony, a to czekaj, to ja się obok ciebie...
Żelek, jeżeli jest jebany, to będzie biegł do ciebie do bazy.
Dolek, my... Ej, ja mam mój internet Maraka. Ja pewnie zginę przez mój internet.
Staty.
Ja się założę.
Szary nie ma łóżka, ale szary chyba akwawał tak czy siak. Iramamaka idzie do Adama. Idziesz do Adama, idzie do Adama. Adam, idzie do ciebie.
Kurde.
Czemu ja znowu sam będę?
Aqua jest u ciebie w bazie.
Nie, znowu ten specjalist!
No mówię!
Nie! On jest jakiś bot, czemu on się tak szybko healuje?
Nie.
What?
Adam.
Czemu on się tak szybko healuje? On leczy 4 serduszka naraz.
Ale trochę mu zajmie. Adam, Adam, szybko. Dasz radę, Adam.
Idę ci pomóc.
Jak?
Idę pomóc Adamowi, idę
On ma...
Ma 2 HP, dasz radę, dasz radę, Adam!
pomóc Adamowi.
Jak? Ja go biłem, a on się nie...
Szybko, szybko!
Idę pomóc!
Płynie, płynie do niego,
Idę pomóc!
Ja go uderzyłem.
płynie do łóżka, płynie do łóżka, wypłynął do łóżka, płynie do łóżka.
Ja go uderzyłem, a on się ten... What? Ej, to jest cheater, naprawdę.
Płynie do łóżka. To jest dopiero cheater, a nie Adam, słuchajcie.
Ej, to jest naprawdę jakiś cheater.
No.
Czemu, że musi?
Pomagam.
No.
Żelek, to nic nie da, tutaj jest woda.
Ej, ten fireball!
Żelek, nie zaryb mi killa.
Fireball!
On ma 0 HP, on ma znowu 0.
O, weźcie, kończcie.